Mózgu, przerwij już z nocnymi przebudkami. Naprawdę nie mogę dłużej wytrzymać.
Co nie możesz wytrzymać? Nadal jesteśmy młodzi. Ciało poradzi sobie. Nie bądź taki wybredny.
Nawet gdy jesteśmy młodzi, nie możemy tak niszczyć własnego ciała. Poczekaj i zobaczysz. Gdy wszystkie organy połączone ze mną nerwowo zaczną boleć, dowiesz się, co potrafię.
Ojoj, skąd nagle ten nieuzasadniony ból?
Ja też. Bez powodu czuję się źle i mdleję. Może powinniśmy iść do lekarza.
Do lekarza po co? To tylko zbędne panikowanie. Wystarczy wziąć parę tabletek przeciwbólowych i będzie wszystko w porządku.
Składam się. Zakrzep całkowicie zablokował tętnicę. Teraz naprawdę jest za późno.
Doktorze, wcześniej miał tylko ból zębów i mdłości. Jak mogło dojść nagle do zawału serca?
Ten ból zębów i mdłości, które myślałaś o jako o czymś zwyczajnym, to w rzeczywistości sygnały alarmowe wysyłane przez serce za pośrednictwem odruchów nerwowych. Wielu ludzi uważa ten ból promieniujący za zwykły ból zębów lub dyskomfort żołądkowo-jelitowy, przez co go łatwo ignoruje. Terminowe rozpoznanie tych nietypowych symptomów jest kluczowe dla wykorzystania złotego czasu na leczenie zawału serca. Nie traktowałyście tego poważnie wcześniej, dlatego przegapiłyście najlepszy,